Tu Stwórcę mego wiarą wyznaję. Cieszę się wielce tej boskiej chwały. Niech ci się kłania z niebem świat cały.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieć. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali. Jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam jedno z najważniejszych wydarzeń w historii powołania uczniów. Spotkanie Szymona, zwanego później Piotrem, z Jezusem nad jeziorem Genezaret. To moment, w którym zwyczajny, prosty rybak otrzymuje misję, której sobie jeszcze w ogóle nie wyobraża. Nie ma pojęcia, jak bardzo ta misja będzie ważna, istotna. I święty Łukasz dzisiaj zwraca nam uwagę, że Pan Jezus naucza tłumy, które cisną się do Niego. Dlaczego się do Niego cisną? No bo chcą usłyszeć Bożego Słowa. Cisną się do Niego, bo już Go znają, już pewnie słyszeli Jego słowa, widzą, że jest to ktoś więcej niż nauczyciel, więcej niż prorok, bo widzą, jak bardzo Jego słowa zmieniają ludzi. Nie tylko dają pokrzepienie, nie tylko dają pociechę, ale jak bardzo zmieniają te słowa nauczyciela ludzkie serca. No i Pan Jezus wchodzi dzisiaj do łodzi Szymona i prosi, aby odpłynął nieco od brzegu. Taka niby banalna prośba, ale mająca głębokie znaczenie, bo Jezus nie chce działać w oderwaniu od ludzkiej rzeczywistości. Wchodzi do rzeczywistości, która była rzeczywistością codzienną. Wchodzi do miejsca pracy. Wchodzi do, powiedzielibyśmy, całego życia tego prostego rybaka z nad jeziora Genezaret. Jezus chce w tej codzienności nie tylko być obecny, ale chce objawiać swoją moc, chce objawiać prawdę, którą przyszedł głosić właśnie w rzeczywistości ludzkiej, w domu, w pracy, tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie się czujemy dobrze. Po nauczaniu Jezus mówi do Piotra: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. Jakiś absurd, pomyślał sobie Szymon. Całą noc żeśmy łowili. Niceśmy nie ułowili, chociaż staraliśmy się. I teraz ten nauczyciel przychodzi i mówi mi: wypłyń, rzuć sieci, a złowisz coś? Nie, on się kompletnie nie, nie zna. I pewnie Szymon mógłby tak pod nosem gdzieś tam pyskować, mógłby się wzbraniać, mógłby się oburzać na tego nauczyciela, który pewnie nie ma zielonego pojęcia o, o tym fachu rybackim.
A jednak Piotr przekracza swoje oczekiwania jakieś, jakieś swoje e, pewne blokady, które nawet zdrowy rozsądek mu podpowiadał i mówi, na twoje słowo zarzucę sieci. Chociaż jest to bez sensu. Chociaż jest to na twoje słowo. Chociaż będą mnie za chwilę wytykać palcem moi koledzy rybacy, że głupi jestem. Zrobię to, na twoje słowo zarzucę sieci. I Piotr uczy nas dzisiaj, że to zaufanie Panu Bogu, ono się nie opiera na ludzkich kalkulacjach, na naszych planach, nawet na tym, co wszyscy by nam podpowiadali zdroworozsądkowo. Ale zaufanie Panu Bogu opiera się na zaufaniu wobec Jego słowa, choćby się cały świat sprzysięgł. Ufność Bogu przynosi owoce, tak jak u świętego Piotra. Zaufanie Jezusowi, który powiedział: zarzuć, wypłyń na głębie. I czy nie jest tak w naszej codzienności? Ileż to razy wydaje się nam, że nasze różne starania nie przynoszą owoców, że każdy wysiłek idzie na marne. Może w pracy, może w rodzinie, może w duchowym rozwoju, a jednak Pan Jezus mówi: wypłyń na głębie. Nie zatrzymuj się na powierzchownym myśleniu. Nie poddawaj się, ale zaufaj. I podejmij wysiłek na nowo, nawet jeżeli po ludzku wydaje się to bezsensowne. I kiedy Piotr i jego towarzysze zarzucili sieci, ich połów był wielki, także, jak mówi Łukasz, yy, sieci zaczęły się rwać. Ich codzienność została przemieniona obecnością Jezusa właśnie w, w pobliżu. Jezus przychodzi i w nieoczekiwany sposób przemienia ich serca, ich codzienność, ich życie. I to wydarzenie pokazuje nam, że Pan Bóg działa tam, gdzie człowiek potrafi przekroczyć własne ograniczenia i zaufać Mu całkowicie, chociaż nie jest to łatwe. Ten wizerunek Jezusa Miłosiernego, który mamy w naszym Kościele, ja też z dziećmi w trzeciej klasie chociażby czasami biorę globus, puszczam go w ruch i ochotnika proszę, dotknij palcem i zatrzymaj globus. Zobaczymy, gdzie ci ten palec się pojawi. Jeżeli pojawia się ten pal-, paluszek dziecka na lądzie, mówię, słuchaj, tutaj prawdopodobnie jest Kościół katolicki i na sto procent w tym Kościele katolickim widnieje ten obraz.
Najbardziej znany wizerunek chrześcijański, katolicki na całym świecie. Jezu, ufam Tobie. Siostra Faustyna, która jest tą przekazicielką życzenia Pana Jezusa, aby ten wizerunek wymalować, aby go rozpowszechniać, wielokrotnie mówiła: Jezu, ufam Tobie. Wielokrotnie pisała o tym, pisała o tym swoim osobistym zaufaniu wobec Bożego Miłosierdzia. Chociaż sama widziała, jakie to jest trudne, bo łatwo powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. My, my to Jezu, ufam Tobie pewnie też codziennie mówimy. Traktujemy to jako akt strzelisty: Jezu, ufam Tobie. I kiedy mi jest dobrze, i kiedy mi jest źle, Jezu, ufam Tobie. Ale teraz trudniej jest to przełożyć na taką codzienność, na realizację tego zaufania. Siostra Faustyna nie miała łatwo. Od współsióstr doświadczała różnych historii. Siostry jej, mówiąc tak brzydko, kłody jej tam nieraz rzucali pod nogi, nie dowierzali jej. Ona sama staje przed Panem, mówi: Panie, czyś Ty jest prawdą, a może przywidzeniem? Mówiła rzeczy potem szalone. Jezu, choćbyś mnie zabijał, nie przestanę Ci ufać. Powiemy wariatka. Ale to wynikało z jednej strony z jej takiej poczucia słabości, bezsilności, ale też głębokiego zaufaniu, które okazywała Panu Jezusowi. Jezu, ufam Tobie, kiedy jest mi źle, kiedy jest mi ciężko, nie tylko kiedy jest mi dobrze. Też miała wątpliwości, ale ufała. Pewnie nieświadoma tego, jak to nabożeństwo, kult Bożego Miłosierdzia po jej śmierci rozejdzie się na cały świat. I Piotr w tym momencie, kiedy doświadcza cudu połowu, odkrywa, kim jest Jezus. Nie tylko jest nauczycielem, jest kimś więcej. Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Ile razy sobie uświadamiamy naszą niegodność? Ile razy sobie uświadamiamy naszą grzeszność? To dziadostwo, w które wchodzimy często. Ile razy y, y, słuchałem spowiedzi osób po dwudziestu, trzydziestu, nawet czterdziestu latach. I też były te wątpliwości, czy Bóg mi jeszcze wybaczy? Czy Bóg jeszcze przemieni moją codzienność? A przyjrzyjmy się, do kogo Jezus przychodzi i zmienia jego życie. Do tych poukładanych? Jeżeli w tym kościele, przepraszam za te słowa, ale muszę je powiedzieć, jeżeli w tym kościele jest ktoś, kto uważa się za super poukładanego, to tutaj dla niego miejsca nie będzie. To jest miejsce dla ludzi grzesznych, słabych, ułomnych, których być może ludzie przekreślają, nazywając takimi, siakimi, owakimi, marginalizują, odrzucają. Tacy jesteśmy. Często patrzymy po tym, co zewnętrzne i już my wiemy o, o nim wszystko. Spojrzę i ja już wiem. Czasami słyszymy takie. Spojrzę i ja wiem o człowieku wszystko. Nic nie wiesz o człowieku.
Bóg wie, co w tym człowieku się kryje. A po drugie, Bóg chce wejść do życia grzesznego człowieka. Po to przyszedł. Albowiem tak Bóg ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął. Bóg nie przyszedł potępić człowieka, ale dać mu życie wieczne. I to jest najpiękniejsze w przekazie Ewangelii. Gdyby ktoś nas zapytał, które zdanie Pisma Świętego zawiera taką w pigułce cały przekaz, to to jest właśnie ten fragment z Ewangelii Świętego Jana, Jan trzy, trzeci rozdział. Albowiem Bóg ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby świat nie potępiać, ale żeby świat zbawić. Poczucie niemocy dopadło w dzisiejszej liturgii słowa tych wszystkich trzech bohaterów, o których dzisiaj słyszeliśmy. W pierwszym czytaniu prorok Izajasz. Biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach. Gadam do ludzi o nieczystych wargach, mieszkam z tymi ludźmi, jestem zgubiony. Poczucie bezradności, poczucie grzeszności. Paweł. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem. Mówi to facet, który przemierzył szesnaście tysięcy kilometrów, głosząc Ewangelię Chrystusa. Pieszo, drogą morską, wielokrotnie uniknął śmierci, wyszedł cudownie z katastrofy morskiej. Nie załamał się. Szedł, głosił, jak przecinak, szedł i głosił Ewangelię. I on mówi, że jest najmniejszym z apostołów i niegodzien zwać się apostołem. Poczucie swojej słabości. I Piotr, wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Daj Boże, abyśmy wszyscy, jak tu siedzimy, umieli się podpisać pod tymi słowami. Bo wszyscy jesteśmy grzeszni. Wszyscy jesteśmy ułomni. Wszyscy pewnie mówimy do Jezusa, Panie, odejdź ode mnie. A On właśnie chce przyjść do ciebie, żeby cię zbawić. Bliskość Boga. Bliskość Boga. Gasi lęk Piotra, dałeś, daje siłę Pawłowi i oczyszcza Izajasza.